No i dobra, dalej w Krakowie poszukiwania złomu. Na Wawelu dużo ludzi. Myślę, że ta tablica chyba jakaś jest miedziana albo mosiężna, bo zielona. Czekam na pierwszych widzów. Te kraty stalowe, kute. Szukamy elementów mosiężnych, miedzianych, srebrnych, pozłacanych. Papież tam chyba jest figura mosiężna. Wszystkie elementy e, siemano ostry. Wszystkie elementy tutaj, które są zielone, to tak myślę sobie, że to chyba jest e, miedź. Także szukam do recyklingu kolejnych rzeczy. Myślę, że tu miedzi jest sporo. No ale ta blacha tutaj, to ja nie wiem. No, wydaje się, kurczę, jakaś pozłacana lub coś takiego, ale Ciężko powiedzieć, ale te blachy, te czarne, to na pewno one są y, miedziane, dlatego że patyna się na nich osadza i one wyglądają jak czarne, stalowe, ale to jest czysta miedź. Czyli widzicie, ostry tutaj nic nie pokazuje, co by do, nadawało się do recyklingu. Dużo rzeczy nowoczesnych, stalowych. No ale te takie rzeczy, które tak jak te stojaki chromowane, fajne, ładne. Siedem widzów. Wiesiek, siemano Wiesiek. Ostry. Dobra, będę mówił ciszej. Pozłacane, no widzisz, ostry, pozłacane. To jest pozłacane na sto procent, bo to coś tutaj mi nie pasuje, że to jest miedziane. Bo zobaczcie, obok jest, obok jest właśnie dach, yy, dach jest na pewno yy, miedziany. Miedziany, krzyże i ta korona pod krzyżem to na sto procent jest pozłacana. A tamte czysto zielone, to nie wiem jak, czy to jest czasami nie jakaś y, też miedź, tylko y, zabezpieczona czymś. Lub specjalna farba miedziana. No ciężko powiedzieć, ale te, ta blacha na pewno jest tutaj. I tak samo y, to na górze. Czyli wiecie, to na miedzi. To, to na miedzi to jest, to jest mało, nie? Co? To na miedzi to jest mało. Dużo wycieczek. Znaczy dużo czy niedużo? Zawsze to na pewno jest spory ruch. Dużo obcokrajowców.
No właśnie, miedź się pokrywa patyną i to, zobaczcie, no dwie, dwie kopuły, jedna złota, druga miedziana. Także tak jak tutaj Wiesiek, Wiesiek mówi, to jest yy, yy, dach jest wieczny, można powiedzieć. No chyba że będą padać jakieś kwaśne deszcze, no to wtedy tą kwas zeżre tą blachę, ale setki lat by trzeba było. Nie wiem, jakiej grubości ta blacha jest. No dobra, oglądamy dalej. Restaurację. A tu. No. To są stalowe już. To są kraty stalowe, także tutaj dużo by nie było odzysku.
Jakiego chcesz loda?
Jedną gałkę yy, jagodową. No to co tam wymyślisz? Już mi proponują loda. Jak mi loda proponują, no to z chęcią.
Jaki chcesz lody?
Yy, co jest? Jakiś owoc, co, co, coś z owoców.
Czekolady czy cytrynowango?
Mango, cytryna mango.
Jedną gałkę?
Jedną, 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 jedną. No i widzicie, tak to jest. Ładnie, fajnie, pogoda jest super, dopisuje. Odzysku nie widać za bardzo. Wszystko na bogato. Miedzi dużo. Złota na dachu dużo. Dużo turystów.
Weronika, ja idę tam na dół. No, idę w jedno inne miejsce. Zaraz pewnie będę do środka. Do środka pewnie będę wchodził. Yy, yy, dobra, ostry. No trochę trzeba, Wiesiek, odpocząć. Później będę wracał do hotelu. Yy, to jest yy, przez, przez te wakacje. To idzie. Yy, miałem powiedzieć, że cały, cały zarobek z recyklingu, ale to niestety tak nie wygląda, sami wiecie. To jest raczej takie hobby, yy, raczej trochę myślenie też o środowisku. Także to inaczej wygląda, jak się mm, zbiera coś, odkłada, a inaczej jest w rzeczywistości. Po ostatnim zarobku pięć i pół kilo miedzi to miałem niecałe trzysta złotych. To nawet nie jest w jedną stronę paliwo, żeby dojechać do Krakowa. No już nie mówiąc o innych rzeczach, jakiś hotel, jakieś takie sprawy związane. Zresztą wiecie, nie wszystko da się przeliczyć na pieniądze. Tu są bilety. Tu jest fajnie, cień. Zaraz zobaczę, co tutaj jest. Andrzej, siemano Andrzej. Siemanko Andrzej.
Podejdę tutaj do makiety. Smocza jama. To jest już chyba mosiądz. Ta makieta z mosiądzu. No też parę kilo waży. Pisana braillem. Historia. Wzgórze Wawelskie. Wieża, tak jak widać, w remoncie.
Obrovské, že? To je ale obrovské. A my v podstatě vidíme jen toto, toto, to vůbec jakože nejde vidět. To vidíš, to je veliké, že? Ano. To, by, toto jsme viděli, toto jsme viděli tady z toho, jak jsme...
Tady je ta zlatá koule.
No? Dívej, hento je hento, ne?
Ano. Ano.
Ano, no.
Takže my teď stojíme někde.
Tady.
Tady.
Wykonali tak, wykonali to dobrze. Nie wiem, czy to był jakiś odlew, czy to... Nie mam pojęcia. Ta, makie- ta makieta to naprawdę yy, mega robota, tak? Mega robota. Czy to jest frezowane? Jeszcze pewnie się wrócę do tej makiety później. Szukam, szukam yy, połowy swojej drugiej połowy, bo zgubi, zgubiła się z wycieczką, więc yy, trzeba będzie ich poszukać. O, dobra, idą. A, pokazuje mi tu balon. Balon to ostatnio wam pokazywałem na live'ie, ale jakiś inny. Ten jest bardziej okrągły. Kurczę, to jak jakiś meteorologiczny czy coś.
Ja już dzisiaj oglądałam.
<clears throat> Nie wiem, Wiesiek, nie wiem co to... Tu by się trzeba było Ostrego zapytać. O co to chodzi? Ja tu szukam raczej, co tu można by było wyrwać do recyklingu. Dach złoty i miedziany, także to już mamy dwie rzeczy do recyklingu. Wiadomo, wszystko jest wszystko jest tak z przymrużeniem oka, no ale bogato było. Powiem wam, że Kraków to to kurczę bogata, bogata sprawa w, da, w, da, w dawniejszych czasach, o tak. W ogóle obiekty, tak? Obiekty yy, robi wrażenie. Robi wrażenie. Robi wrażenie. Po samej makiecie, po, po samej makiecie to już jest
Det der, det der med.
Jest już mega, tak? I czy to jest odlew, czy to jest, czy to jest frezowane.
Welche Ausgrabungen? Ja, sowas ist halt krass.
Genau dieser Turm.
Wovon ist denn das ausgegraben? Von alten Kirchen oder wie?
No i taka, e, taka jeszcze rzecz, że to musi być mosiężne. Mosiądz jest twardszy. Każdy, zobaczcie, dotyka palcami, pokazuje coś tam. I, yy, i to widać, tak? Gdzie jest jaśniej, to jest jaśniej, gdzie jest ciemniej, to jest ciemniej. Mm, także to jest właśnie taka rzecz, że materiał.
Mama mi.
Mm, no ja też Wiesiek trochę spędziłem w czasu w Niemczech. Tu słyszę po niemiecku też dużo, dużo, dużo yy, turystów, Niemców. Yy, Czesi też, no, wszystkie narodowości, nie?
Mama, dlaczego my jesteśmy w tej Polsce?
Dobra, znowu się zgubiłem. Znowu się zgubiłem. Muszę poczekać w cieniu. No w każdym razie, jak się zgubicie, jedna zasada. Nie szukać się nawzajem, tylko stać w jednym miejscu i się rozglądać dookoła. Więc ja to robię.
Tam chyba bilety są w środku. O, dobra, widzę. Ceny za bilety.
A toaleta. Toaleta tam внутри.
Do Smoczej Jamy widzę, nikt nie chce iść. Tutaj. trzy tysiące pozostało. Dobra, i co? Idziemy? Gdzieś idziemy, czy siadamy? No, a teraz w cieniu widzę komentarze. Wiesiek byłem. Fajnie, fajnie, fajnie tam, super. Zjeździłem yy, Czechy, znaczy zjeździłem. Byłem parę razy. Yy, no, Bieszczady to moja, to moja, że tak powiem, miejscówka. Ale że między Szczecinem a Bieszczadami po drodze jest Kraków, dlatego jestem yy, w Krakowie u Świętego. Jestem w Krakowie. Też dawno, dawno w sumie tu nie byłem, bo też tylko przejazdem, wszystko przejazdem. Zaraz się zdecydują pewnie.
Co dalej? To znaczy się mówię o swojej połówce. Co dalej? Gdzie idziemy? Jakie bilety kupujemy? Trzeba to wiadomo skonsultować z córką. Facet od recyklingu nie ma nic do powiedzenia. Wiecie, jak to jest. O, dziękuję. Tak, tak, byłem, byłem, Wiesiek, byłem. Dobra, czekam na bilety. Nie wiem, czy, czy nie przerwać tą relację i od nowa nie zacząć, jak będziemy na wycieczce. E, w środku już oczywiście.
O, jeszcze moja ja ciocia.
E, także dziesięć widzów. Zobaczcie, jak tu obrośnięte wszystko bluszczem. No. Jakbym u mnie na warsztacie nie ścinał bluszczu i kosiarką nie przejechał raz na jakiś czas, też bym miał tak ścianę obrośnięte. Ładnie, fajnie. Pierwsza wybiła. Dobra, okej. Odpalam dalszą relację w drugim wejściu. Jak ogarnę jakieś bilety. Zobaczymy, co, co jest do recyklingu, jakie materiały. Liczę na złoto, srebro i platynę. Dobra, do następnego. Gdzieś myślę za pół godziny wejdę.